Masz ochotę na chwilę relaksu w kosmicznym klimacie? Jeśli tak, to polecam retro gierkę Moon Landing, którą możesz zagrać za darmo prosto w przeglądarce, na komputerze lub komórce. Twoje zadanie? Bezpieczne lądowanie księżycowego modułu rodem z ery Apollo. Grafika minimalistyczna aż do bólu. Ale właśnie o to chodzi. Styl i klimat przypominają komputery z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, więc ten surowy retro minimalizm to nie wada, tylko zaleta. A do tego jest za darmo, więc wiadomo, za darmo to uczciwa cena. Ale nie daj się zwieść pozorom. Gra wcale nie jest taka łatwa, jak wygląda. Masz ograniczony zapas paliwa, a każdy manewr kosztuje cenne jednostki. Za pierwszym razem pewnie zużyjesz niemal wszystko i jakoś uda ci się wylądować. Ale prawdziwym wyzwaniem jest opanować lądowanie tak, by powtarzać je wiele razy i zgarniać coraz więcej punktów. A to już jest sztuka godna nowego Neila Armstronga. Na telefonie sterowanie jest trochę trudniejsze, bo nie masz klawiatury. Siłę ciągu ustawiasz przesuwając palcem po skali po prawej stronie ekranu. A żeby obrócić lądownik, musisz dotknąć gdziekolwiek indziej na ekranie, wtedy pojawi się dodatkowy interfejs do zmiany kierunku. Problem w tym, że nie da się zrobić tych obu rzeczy naraz, bo przeglądarka zaczyna wtedy skalować obraz. Trzeba więc działać sprytnie i szybko. Najpierw szybki obrót, a potem od razu dodać ciągu. A jeśli chcesz skorygować pozycję, musisz na chwilę go wyłączyć. Brzmi jak wyzwanie? Bo tak jest. A jeśli lubisz zręcznościówki, ta gierka wciągnie cię naprawdę niczym czarna dziura. Aha, i nie przejmuj się, że znowu się rozbiłeś. Nawet w prawdziwym życiu ostatnio prywatne lądowniki miały problemy z miękkim lądowaniem na Księżycu. To nie jest łatwa robota. Chcesz więcej takich mini i mega kosmicznych gierek na kanale? Daj znać koniecznie w komentarzu. Do następnego. Cześć!